Wyjątkowe doznania muzyczne połączone ze sztuczkami iluzjonistycznymi. Tak było w miniony piątek w Teatrze imienia Jana Dormana, kiedy to zorganizowano wyjątkowy koncert Dobrego Serca. Miał on charakter charytatywny, bowiem w jego trakcie zbierano pieniądze na leczenie młodych mieszkańców Będzina, którym życie nie napisało najłatwiejszego scenariusza.
Pomysł zrodził się przed miesiącem czasu, kiedy usłyszeliśmy z ust w sumie mieszkańców o jednej z naszych mieszkanek naszego osiedla, o Karolinie Nowak, której dziewczynie osiemnastoletniej, u której zdiagnozowano w ubiegłym roku chorobę, z którą się będzie borykała już do końca życia, czyli stwardnienie rozsiane, tak? Te dwie litery S M były wyrokiem, który padł w jej życiu. A mieliśmy w głowie również to, co się wydarzyło w ubiegłym roku, czyli wypadek komunikacyjny, któremu uległ również będzinianin z tego samego osiedla, kolega Karoliny, Maciek Bliźniuk.
Na deskach Będzińskiego Teatru zagrał zespół Partyzant, czyli rodzinny duet stworzony przez ojca i syna. Jak sami mówią, pomaganie mają we krwi i kiedy tylko usłyszeli o inicjatywie tego koncertu, nie zastanawiali się ani chwili.
Maciek. Maciek to jest syn mojej przyjaciółki, którą, z którą znamy się od lat i dla nas bardzo ważnym elementem jest pewna ciągłość, konsekwencja. My kochamy naszych rodziców, naszych dziadków, e, przyjaciół. Jesteśmy w wieloletnimi, w wieloletnich przyjaźniach, przynajmniej ja. Mikołaj jest nieco młodszy, ale również ma stałe grono przyjaciół. Rozszerzamy oczywiście to grono, ale staramy się dbać o siebie nawzajem dookoła i dlatego tu jesteśmy głównie, dlatego że e, dzięki temu, że była prośba, że to miało być pieniądze zbierane dla Maćka, potem się okazało, że ma być jednak dla Karoliny również, więc jakby to jest wartość dodana, z której się bardzo cieszymy i mam nadzieję, że się uda ta zbiórka.
A o powodzenie zbiórki wcale nie było trudno, bowiem na licytacji można było zgarnąć naprawdę unikatowe przedmioty, takie jak choćby koszulkę samego mistrza Roberta Lewandowskiego z jego autentycznym autografem, czy zdjęcia naszych skoczków narciarskich podpisane przez wszystkich zawodników. Jak mówią władze miasta, piątkowy koncert to na pewno nie koniec intensywnych działań na rzecz Karoliny i Maćka. Ich problemy z całą pewnością nie rozwiążą się z dnia na dzień, ale dzięki wsparciu i dobroci innych mają szansę systematycznie przybliżać się do upragnionego zwycięstwa. Adrian Naglik, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.